Prawdziwe głosy. Publiczna kontrola. Razem patrzymy władzy na ręce.
Wiary, widzicie to, co ja? To nie jest plac zabaw, ani tym bardziej okop. Jeśli myśleliście, że plac zabaw, to byliście blisko prawdy. Bo to jest atrapa. Atrapa tarczy Wschód, która powstała w Warszawie. I po tej atrapie oprowadzani są zagraniczni goście. I to nie przez byle kogo oprowadzani, tylko przez wiceministra obrony narodowej Cezarego Tomczyka. Rozumiecie? Najpierw mówili, że mur...
Ten mur nie powstanie ani w ciągu roku, ani w ciągu 3 lat.
A później Tusk uznał, że to jest jego priorytet, że musi powstać solidna tarcza wschód na polskiej granicy.
Gdzie jest ta granica? Dokładnie. Tu, nie? Tu, tu, o tu.
Ani nie powstała solidna, ani na granicy, ale Warszawa, w zasadzie dzielnica Wesoła, no jest wesoło, powstała tarcza wschód atrapowej wersji dla zwiedzających.
To jest miś na skalę naszych możliwości.
Nie do wiary!
Klasycznych mediów? Jeśli chcesz mieć dostęp do autentycznych wypowiedzi polityków, subskrybuj i udostępnij ten film znajomym.